Torebki stworzone na bazie plastikowej kanwy to świetna alternatywa dla osób, które nie lubią się z szydełkiem albo chcą spróbować czegoś innego. Piękny, elegancki efekt, lekka i trwała konstrukcja oraz nieskończone możliwości. Do stworzenia takiej torebki będziemy potrzebować jeden motek sznurka poliestrowego płaskiego pięć milimetrów, arkusz plastikowej kanwy, tępa duża igła do wyszywania, nożyczki i zapalniczka, metalowe zapięcie, dwa półkółka, łańcuszek oraz opcjonalnie tkanina na podszewkę. Jeśli tworzysz z pomocą moich filmów, pochwal się efektem końcowym i nie zapomnij mnie oznaczyć. Zaczynamy od wycięcia z arkusza kanwy szkieletu torebki. Na ekranie widzisz teraz liczbę oczek do poszczególnych krawędzi. Te liczby dały mi ostatecznie torebkę o wymiarach około dwadzieścia dwa na czternaście na pięć centymetrów. Krawędzie muszą być docięte dokładnie, nie mogą wystawać żadne ostre ząbki. Jeden motyw naszego wzoru składa się z dziesięciu kratek na wysokość i z siedmiu kratek na szerokość. Przerabiamy go od góry do dołu. Kolejność przeplatanych pasm ma wpływ na końcowy wygląd wzoru. Jest to niewielka różnica, ale podążając według wzoru masz pewność, że na listkach będzie się tworzyła ładna jodełka bez dziur na środku. Taką torebkę można też wykonać ze sznurka ośmiomilimetrowego lub z przędzy bawełnianej. Splot z nich wykonany będzie bardziej ścisły, dzięki czemu wszelkie prześwity będą mniej widoczne, ale zdecydowanie trudniej będzie przeplatać pasma, zwłaszcza w miejscach, w których trzeba przeszyć kilka razy w jednej kratce. Kiedy szkielet torebki jest już wycięty, odetnij kawałek sznurka i przewlecz go przez igłę. Długość pasma nie ma znaczenia. Ważne, żeby nie były zbyt długie, bo to może być mało wygodne. Po kilku przerobionych motywach zauważysz, jaka długość jest dla Ciebie najwygodniejsza. Swoją torebkę zaczęłam wyszywać od tej dłuższej części szkieletu, czyli od klapy. Odliczam sobie cztery krateczki od prawego dolnego brzegu, a następnie dziesięć kratek do góry. W tym miejscu robię pierwsze wkłucie od dołu. Przeciągam sznurek, przytrzymuję sobie palcem pod spodem tą końcówkę, która nam tam została. Odliczam cztery krateczki w dół i w tym miejscu wbijam igłę od góry.
Przy torebkach na kanwie ultra ważne jest pilnowanie skręcającego się sznurka. Tutaj każdy błąd będzie widać. Kolejne wkłucie robimy w krateczce po przekątnej od krateczki, w której wbijaliśmy się z pierwszym wkłuciem. Przeciągamy sznurek. Przy okazji robimy to w taki sposób, żeby zabezpieczyć tą pierwszą odstającą końcówkę. Następnie wbijamy się pod krateczką, w której wbijaliśmy się za drugim razem. I powtarzamy dwa poprzednie ruchy symetrycznie po drugiej stronie. Wracamy na lewą stronę i ponownie wbijamy się w krateczkę po przekątnej w dół od poprzedniego pasma. Przeciągamy sznurek i wbijamy się w krateczkę niżej niż poprzednio. Powtarzamy to samo symetrycznie po drugiej stronie. Wykonujemy jeszcze jedno pasmo o kratkę niżej po przekątnej i oczywiście robimy dokładnie to samo po drugiej stronie. Teraz musimy zrobić jeszcze trzy takie same pasma, ale już nie po przekątnej, tylko bezpośrednio kratka pod kratką. Nasz pierwszy motyw wzoru jest gotowy. Schemat bardzo łatwo jest zapamiętać. Zaczynamy od pionowego pasma od góry, następnie robimy trzy po przekątnej i trzy jedna pod drugą. Musimy pamiętać, żeby robić na przemian po lewej i po prawej stronie dokładnie to samo, odbicie lustrzane.
Jeśli skończy Ci się sznurek lub chcesz wykonać wzór jak najbardziej estetycznie na lewej stronie, żeby nie musieć wszywać podszewki, przeciągnij sznurek pod splotami na lewej stronie i najlepiej zgrzej końcówki zapalniczką, żeby wszystko się skleiło i zabezpieczyło. Kolejnego liścia zaczynam w siódmej krateczce, licząc od krateczki, w której zaczynaliśmy za pierwszym razem. I powtarzamy dokładnie te same ruchy, które powtarzaliśmy w pierwszym liściu. Odliczam sobie miejsce wkłucia do kolejnego listka i powtarzam to wszystko aż do końca rzędu.
Pierwszy rząd gotowy. Teraz musimy zrobić kolejny. Będziemy robili również połówki takich listków na brzegach. Odliczamy sobie dziesięć kratek na samym brzegu, zaczynając od krateczki, z której wychodzi pasemko. Zasada wykonania tej połówki będzie dokładnie taka sama jak w przypadku całego liścia, ale robimy tylko jedną stronę. Do końca rzędu wyszywam całe liście, a na końcu robię jeszcze jedną połówkę, ale odwróconą w drugą stronę. Powtarzam te dwa rzędy aż do końca panelu. Boki torebki przerabiam od góry i zaczynam dokładnie tak samo jak w przypadku naszego motywu liścia, z tą różnicą, że przerabiam do samego dołu zwykłą jodełką. Wolne przestrzenie na początku i końcu panelu oraz boków wypełniam również skośnymi pasmami jodełki. Przy wyszywaniu ze strony klapy weź pod uwagę zapięcie, jakie chcesz zamontować w torebce. Jeśli wybrałaś takie jak ja, z montowaniem na śrubki, wymierz sobie najpierw dokładnie miejsce, w którym je zamontujesz i pomiń te kratki przy wyszywaniu. Gruby splot sprawi, że zamontowanie takiego zapięcia będzie bardzo utrudnione. Jeśli zdecydujesz się na zapięcie na ząbki lub na klipsy magnetyczne, wtedy nie musisz się tym przejmować. Aby zamontować półkółka na bokach, przeszyj je sznurkiem przez kilka oczek.
Na tym etapie jest dobry moment na wszycie podszewki. Najlepszym sposobem w tego typu torebkach jest odrysowanie na tkaninie całego szkieletu z około centymetrowym zapasem z każdej strony, a następnie przyszycie jej bezpośrednio do całego panelu. Moja podszewka jest w trzech częściach, ale na spokojnie możesz zrobić to w jednym kawałku. Pamiętaj, żeby podczas przyszywania zostawić jak największą przestrzeń w brzegowych krateczkach. Mały tip! Nie zaszywaj do końca górnych brzegów boków. Przed nami jeszcze obszycie krawędzi torebki, warto jest więc zostawić przestrzeń na schowanie końcówek. Wykończenie i zszywanie torebki zaczynam od krateczek przy samym zapięciu. Wbijam igłę od dołu i przeciągam sznurek. Obszywam na okrętkę. Pilnuję, żeby końcówka, która została pod spodem, przy każdym owinięciu była w środku. Dzięki temu będzie niewidoczna. Polecam nie zaciągać zbyt mocno. Luźne pasmo jest bardziej puszyste i lepiej maskuje przebijającą się kanwę. Wszystkie rogi i miejsca łączenia obszywam po dwa lub trzy razy.
Obszywam pojedynczo aż do miejsca, w którym będziemy łączyć obie części. Po połączeniu pierwszych krawędzi, kiedy będziesz w ślepym zaułku, przeciągnij sznurek pod najbliższymi splotami na drugą stronę. Na koniec przeciągam dodatkowo sznurek jeszcze raz w miejscu łączenia panelu i boku. Odcinam końcówkę i zakończam, przyklejając sznurek do środka. Z drugą częścią robię dokładnie to samo, czyli zaczynam obszywanie od miejsca, w którym jest zapięcie, przeszywam boki i na koniec zostaje nam już tylko obszycie przodu wewnątrz torebki. Odcinamy ostatnie końcówki i przyklejamy je do środka torebki. Teraz zostało nam już tylko zaszyć boczki podszewki. Jak widzisz, stworzenie takiej torebki nie jest skomplikowane i pochłania bardzo mało materiału. Tyle zostało mi z jednego motka sznurka. Tutaj dla porównania pełny motek. Ta torebka ma około dwadzieścia dwa na piętnaście na pięć centymetrów.
Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Zapraszam Cię również na moje media społecznościowe. Dziękuję za oglądanie i do następnego.